Cześć, witam Was na kanale Grilluj, Gotuj, Testuj. Dzisiaj przetestujemy przepis na Coxa Crema, czyli brazylijskiego kurczaka, najbardziej popularny w Brazylii streetfood. Zrobimy jego klasyczną wersję i jedna wersja będzie z przepisu Guga Food. Sprawdzimy, może nam też to tak wyjdzie dobrze, bo widziałem, że się zachwycali smakiem. Więc musimy to sprawdzić i zapraszam. No to zaczynamy. Na początek musimy poczyścić kurczaka ze skóry, wykroić część z chrząstką. Tak jak widzicie teraz dokładnie wyczyścić kostkę. Też według oryginału można spróbować wyczyścić wszystkie włókna, ale próbowałem, jak widać schodzi to z dużą częścią mięsa, więc zrezygnowałem po kilku razach, bo szkoda, szkoda mięcha. Tak, czyścimy chrząstkę, no po kilku razach można dojść do wprawy, coraz szybciej to idzie. No i mamy gotowe. Jak widzicie, plasterek leży, przecięcie już było. No, po tym odcinku już będę używał rękawiczek, bo niewygodnie było przekładać te plastry cały czas. Przyprawy do kurczaka: ćwierć szklanki wędzonej papryki, jedna łyżka czosnku w proszku, jedna łyżka czarnego pieprzu, jedna łyżka kurkumy, jedna łyżka cynamonu, ćwierć szklanki soli i ćwierć szklanki brązowego cukru. Mieszamy wszystkie przyprawy, żeby równo rozeszły się po kurczaku. Wrzucamy kurczaka, przyprawiamy. Robię to na raty, żeby wygodniej było rozprowadzić równo przyprawę po całym kurczaku. Tak przyprawionego kurczaka odstawiam mniej więcej na piętnaście dwadzieścia minut, żeby nabrał smaku. Robimy ciasto, wlewamy litr bulionu, kostkę masła, szklankę śmietanki, trzydziestki. Dodajemy pieprz, sól, żeby to wszystko nabrało smaku. Po rozpuszczeniu zaczynamy dodawać powoli mąkę i mieszamy. Polecam wziąć trzepaczkę w początkowej fazie, później jak już będzie gęste, to przejść znowu na łyżkę drewnianą i większą na pewno patelnię, bo ja tutaj trochę miałem wtopę, bo nie było miejsca na tej patelni za dużo, ale jakoś walczyłem. Jak właśnie na tym etapie trzeba troszkę osypać mąki, no to wszystko ucieka, potem ciężko to wymieszać, ale dałem radę. Ciasto ma mieć fajną konsystencję, żeby nie przywierało do rąk. Dodajemy dwa żółtka, pęczek szczypiorku i mieszamy, mieszamy.
Jak już zrobimy ciasto, mięso się w tym czasie zamarynuje. Grillujemy kurczaka w stu dziewięćdziesięciu stopniach do uzyskania w środku siedemdziesięciu stopni i w międzyczasie co piętnaście minut smarujemy masłem czosnkowym. Dla dodatkowego aromatu, bo jest to grill gazowy, dodałem zrębków wędzarniczych, akurat jabłoń i olcha, ale to nie ma większego znaczenia. Jak widzicie, smarowanie masełkiem, obracanie, pełny relaks. Wygląda to super. Teraz czyścimy dokładnie z kości mięso. Tylko naprawdę dokładnie, jak widzicie, paluch przecięty. <clears throat> Plaster cały czas uciekał. Dokładnie czyścimy kostki. Będą ozdobą tego dania. Ta część przypalona pójdzie do środka, druga musi być porządnie wyczyszczona. No i takie kosteczki możemy przygotować do nadziewania. Mięso dokładnie kroimy, szatkujemy drobno, żeby lepiej było je wymieszać. Tak przygotowane mięso mieszamy z serkiem topionym. Można go dostać wszędzie w marketach większych. dwieście gram serka, pęczek szczypiorku, by nie było mdłe. Mieszamy. I gotowa pasta, jak widzicie, gęste bardzo. Tak, przygotowujemy się do obklejania kurczaka. No, musiałem troszkę więcej mąki wziąć, bo ciasto bardzo mocno się kleiło. No, przyznam, że nie było to fajne w robieniu. Starajcie się jak najcieniej to ciasto rozprowadzić po kurczaku. Myślę, że dobrym sposobem mogłoby być, jak się nie ma wprawy, tak jak ja. Jak widzicie na tym filmiku, męczyłem się trochę z tym, spróbować rozwałkować na cienkie placki i wtedy to obtoczyć. Z tą opcją już trochę łatwiej było. Nie trzeba było tak rozprowadzać tego ciasta po kurczaku, tylko się to skleiło tak jak pierogi, kostka w środek. Druga część dużo łatwiejsza. Teraz to panierujemy klasycznie, tak jak kotlety schabowe. Mąka, jajko, no tutaj akurat yy, według oryginału zamiast bułki tartej użyłem panko. Zapomniałem, jak się używa frytkownicy. No ale jak ktoś ma ręce z azbestu, to nie jest to duży problem. No tutaj już widać, przypomniałem sobie, że koszyk do góry, ale przy wyciąganiu znowu zapomniałem. O, i przypomniałem sobie. Wyglądają pięknie. Zapraszam do stołu.
Tutaj to wiadomo.
Się coś będzie działo oprócz tego, to jest, to jest tylko część filmu, nie?
To jest teraz... To jest teraz jury. Jury.
Przechodzimy do testu. Będziemy próbować, nie wiem, czy wiecie, co jecie. <laughs> Street food najpopularniejszy w Brazylii.
O.
To się nazywa coxa crema.
Kosia krema.
A coxa crema to znaczy kurczak, kurczak, kurczak w kremie.
Koszyk w kremie.
O. To jest zrobiony na jeden sposób, a tutaj jest na drugi. Nie z całym kurczakiem, tylko już z farszem. Ale ludzie robią to na różne sposoby.
Próbujmy.
Ej, czekaj, nie, nie, nie.
Czyli najpierw za ciemną nóżkę?
One się różnią, bo ten ze spaloną nóżką to jest cały kurczak.
Jest przeterminowany.
I możemy od tego... <laughs> I od tego sobie możemy zacząć. Sam jestem ciekawy, bo...
Okej.
Kosia krema.
Coxa crema. Mmm, mam ino crema.
Okay.
Do kurczaka.
Mm.
Polecam ugryźć od dołu. No tutaj za grubo trochę tego ciasta.
Mhm.
Wydaje się, że jest surowe.
Ja się dostałem.
To nie może być surowe. Ono jest takie ciasto.
To jest takie ciasto.
Też to niektórzy robią po prostu pire ziemniaczanym, to otaczają.
Koszyk w kremie. Mi smakuje.
Mmm, ale kurczak jest pyszny.
Mmm. Pyszne.
Kurczak jest mega, nie?
Dobry.
Mm, fajne.
Bardzo dobry.
Mmm.
Mm, bardzo dobre.
Mm.
W ogóle Brazylijczycy mają taką mięsną powiem dietę. Tam jest do piwa w Brazylii podawana smażona wątróbka.
No to ciasto też jest nie tak, nie? Jest takie
Trochę takie maśglate.
Coś takiego.
maślate.
Maśglate.
Ale kurczak jest pyszny, to jest soczysty.
Kurczak jest świetny.
Tylko tutaj no, ugryźcie sobie to z dołu. Mniej ciasta jest od dołu. No. No.
Mm.
No to ma sens. No.
No, to jest, to jest
To jest niezłe.
O, niezłe.
super.
Fajne. Ciekawe.
Czyli rozumiem, że tutaj kość jest tylko dla ozdoby.
Tak. Ona jest wyczyszczona z kurczaka. Wiecie, co tam jest w środku?
Szczypiorek.
Ser.
Ser, ale serek topiony.
Topiony, no.
Mm.
Z kurczakiem wymieszany i tyle, no. Więcej.
Bardzo dobre.
Tylko?
No ja niestety jem to pierwszy raz i mogę być mało obiektywny przy ocenie tego, bo mi to smakuje naprawdę, także tutaj...
No, ja też to jem pierwszy raz.
Bardzo dobre.
Czy ktoś z obsługi może podać serwetę? Aha, jeszcze to nie jest ten etap kanału, dobrze.
Jeszcze nie, jeszcze.
Serwetek.
<laughs> Takie coś, co kupujesz na ulicy, dostajesz, potem jest ta kostka taka, nie? Łapiesz to do ręki i jesz na ulicy.
Zamiast hot doga. Bardzo dobre.
Z takich prostych składników można fajne danie zrobić, nie?
Bardzo dobre.
Oba dobre, ale to z tym kurczakiem podrobionym serem lepsze.
No najciężej z tego wszystkiego jest złapać kurę.
Struktury są mega fajne. Chrupka ta
Hmm?
Takie coś to tylko we frytownicy zrobisz, bo
panierka, środek jest taki kremowy.
Dobra, no.
No aż się dziwię, że ktoś czegoś takiego nie podaje w Polsce.
inaczej się nie da, nie?
Na ulicach już...
Zaraz by ci się sanepid przypieprzył, bo wszędzie na całym świecie są stragany przy każdym rogu, a u nas babce, kurczę, pietruszka jak sprzedaje, to sanepid
No tak, no.
Nie o
przyjdzie.
Albo kwiatki.
polityce, bo zaraz zaczniemy, zbanują ci kanał.
To nie jest powiedzieć.
Mogę już iść do domu?
<laughs> Oceniamy.
<laughs>
<laughs>
Dobra, no. Talerze na bok.
Rozpocznijmy obrady.
To jest, możemy to wrzucić w dział potraw z frytkownicy.
Ale dobrze. Fajna przekąska na imprezę.
Dział
Ta fajne.
Bo street food.
street food brazylijski, będą klasyczne street foody z różnych krajów. No to był pierwszy street food, jaki testowaliśmy w takim razie.
Oceniamy te osobno?
Dwa.
Tak, dwa osobno, czyli ocenimy pierwszy kurczak w panierce, a potem faszerowana panierka.
Faszerowana panierka, tak. Czekaj, bo próbuję to
<laughs>
Czyli pi- pierwszy kurczak.
złapać.
No to pierwszy kurczak.
Okej, kurczak.
Kurczak.
Dziewięć punktów.
Ja dałem pięć.
A, bo ty nie dogryzłeś się do kurczaka. <laughs>
Ja też dziewięć.
Ja jestem, ja jestem mega fanem takich potraw, zwłaszcza na imprezkach.
Ja też dziewięć.
Mogłoby być bardziej yy, spieprzone i solone, bo powinno być takie fajne, pikantne
Nie, dla mnie było za dużo tego ciasta. A ciasto samo w sobie ten.
No.
i mega fajna rzecz. Na imprezę idealne.
A jest...
Mi chodzi po prostu o, o to samo ciasto, tak? Samo w sobie, że było go dużo, było takie po prostu...
No i takie, i takie rzadkawe było, nie? Nieprzyjemne w jedzeniu było trochę, no.
Nie było, nie było to jakieś fascynujące. Sam kurczak, no to sam kurczak, no był bardzo dobrze przyrządzony, był fajny, soczysty, dobrze doprawiony.
No, no tak.
No ale to sama kitka z kurczaka, tak?
Mm.
A jeżeli mam oceniać jako całość, no to...
Mm. No.
No jakbym kupił jednego, drugiego bym już nie kupił takiego, no po prostu.
Mm. No,
Taka prawda.
No,
jakby w tym cieście tak było, nie?
No.
ale na imprezę, na
Ej no.
A dla mnie...
imprezę w domu podać takie coś na pewno byłbyś, yy,
Może masz startę, tak?
Ja obróciłem drugą stronę.
byłbyś chwalony przez cały tydzień później,
Dla mnie...
No bo coś nowego robi fajnego, no.
bo, bo nikt tego nie robił, nie zrobił jeszcze, nie?
No, a proste fajne, nie?
Dla, dla mnie ten kurczak faszerowany
No więc właśnie.
No jasne, że tak, bo to wyglądem w ogóle jest super, że wygląda,
dycha.
Ja bym do tego dodał płatki chili pikantniejsze, bo to mdłe było.
tak? Tak, dokładnie, bo to, to było za mdłe.
Do samego ciasta można by dodać już, nie?
To by trzeba było dopracować.
No. No by miało fajny smak, jakiś ostrzejszy, coś tam, jakiegoś pieprzu, nie?
Ciasto wymienić na puree z ziemniaków.
Czyli drugie teraz.
Tak.
Panierowany...
Panierowana faser...
Bar bardzo
Faszerka.
<laughs> Faszerkę.
dobry, z cienkim, cia z
Faszerowana panierka.
Faszerka.
cienkim ciastem.
Faszerowana.
Ja daję dychę.
Aha, no to teraz to.
Ja też daję dychę, ja jestem fanem takich rzeczy, jeszcze raz to powtarzam.
A ja daję dziewięć, tak, żebym mógł jeszcze dać czemuś dziesięć, bo na pewno zjemy coś lepszego jeszcze.
<laughs> Tak, ja też daję.
Na bank.
Ja też daję
Ja daję
No
dziewięć, bo to było
dziesiątkę.
dlatego chciałem robić po przecinku, żeby mieć więcej, wiesz, opcji, ale na razie tak to oceniamy, zobaczymy, co będzie potem.
Jest mega, mega fajne,
Dobra.
fajne połączenie smaków.
polecam.
Dobra, to dziękujemy, polecamy zajebiste jedzenie, róbcie sobie coś takiego. Do zobaczenia.
Narka.
No wygląda, wygląda to ładnie. Ciekawe, co tam w środku.
Czekajcie chwilę.
Poczekaj, proszę ogarnąć.
Ale ten kurczak to...
Ej, to jest fajne.
Pyszne.
Na imprezę zajebiste.
Wojtuś, tylko to mi tak połóż, żeby mi nie zniknęło.
Poczekajcie, bo jeszcze Wojtek przepisu.
A wiesz, co by było prościej? Właśnie jakby z pire zrobić. Tak.
Nie możemy dupcyć za dużo.